W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pensja minimalna wynosi trzy tysiące dziesięć złotych brutto. Od przyszłego roku, od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma zostać ona podniesiona do kwoty aż trzech tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu złotych brutto, a zapowiadane są już kolejne zmiany, podniesienie tej kwoty o dalszą, e, kwotę od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To, co dla pracodawców może być martwiące, to, co cieszy część, e, pracowników, ma również wpływ na szereg innych współczynników ustalanych w oparciu o wysokość wynagrodzenia minimalnego. Między innymi należy pamiętać o tym, że wynagrodzenie minimalne wpływa na wysokość zagrożenia karą w trakcie postępowania karno-skarbowego za wszelkie uszczuplenia podatkowe. Przede wszystkim wynagrodzenie minimalne wpływa na wysokość granicy, która będzie rozróżniała to, czy podatnik dopuścił się wykroczenia czy przestępstwa skarbowego wszędzie tam, gdzie doszło do uszczuplenia należności publiczno-prawnej. Ta wysokość jest bowiem kalkulowana jako pięciokrotność wysokości wynagrodzenia minimalnego za pracę. Obecnie jest to kwota piętnastu tysięcy pięćdziesięciu złotych, natomiast już od przyszłego roku przekroczy siedemnaście tysięcy złotych. Dlatego wyższa będzie granica jakiego dop-, y, dopuszczalnego uszczuplenia po stronie podatnika, który będzie mógł jeszcze powoływać się na popełnienie jedynie wykroczenia. Natomiast, y, pensja minimalna wpływa również na sposób kalkulowania grzywny, a więc kary, która może być orzeczona wobec przestępstwa, przestępcy, który popełnił przestępstwo skarbowe. Będzie ona bowiem wpływała na wysokość zarówno grzywny za wykroczenie, jak i przestępstwo skarbowe. Jeśli chodzi o wykroczenie skarbowe, sposób ustalania grzywny jest dosyć prosty, jest bezpośrednio związany z wysokością wynagrodzenia minimalnego. Mandat karny może być orzeczony w wysokości od jednej dziesiątej wynagrodzenia minimalnego do dwukrotności tego wynagrodzenia, zaś grzywna w przypadku wykroczenia może zostać orzeczona w wysokości od jednej dziesiątej do dwudziestokrotności wynagrodzenia minimalnego. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku przestępstw skarbowych, czyli tych poważniejszych czynów zagrożonych wyższą karą. W tym wypadku konieczne będzie ustalenie dwóch zmiennych. Przede wszystkim sąd orzeka, y, grzywnę w wysokości stawek dziennych od dziesięciu do aż siedmiuset dwudziestu stawek. W tych podstawowych zagrożeniach nie mówimy o dodatkowym nadzwyczajnym obostrzeniu kary. Od dziesięciu do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych. Ale czym jest stawka dzienna? To właśnie stawka dzienna ustalana jest w oparciu o wysokość minimalnego wynagrodzenia za pracę. Będzie ona wynosiła od jednej trzydziestej aż do czterystokrotności wynagrodzenia minimalnego. Jest to olbrzymia rozpiętość, która w przypadku Obecnie obowiązującej stawki minimalnego wynagrodzenia może wynosić od nieco ponad stu złotych do aż czterdziestu tysięcy złotych jednej stawki dziennej, którą będziemy mnożyć przez dopuszczalną ilość stawek dziennych, a więc od dziesięciu do aż siedmiuset dwudziestu stawek dziennych. Po podniesieniu pensji minimalnej od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po raz pierwszy dopuszczalna granica grzywny, która może zostać zasądzona na podstawie, e, podstawowych przepisów Kodeksu Karnego Skarbowego, przekroczy trzydzieści milionów złotych. Będzie ona wynosiła przeszło trzydzieści trzy miliony złotych.